Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś przychodzę do Was z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. Dziś przygotuję Wam coś na słono, coś, co sprawdzi się świetnie jako dodatek do obiadu, ale również jako przekąska na imprezę. Wcześniej jednak, zanim pokażę Wam, jak to przygotować, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego jeszcze nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy swój również i będziemy razem krok po kroku przygotowywać, uwaga, chrupiące ziemniaki z piekarnika. Zaczynamy!
Piosenka ludzi rozwesela, a ja młoda, młodziusieńka, nie mam przyjaciela. A ja młoda,
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy swój również, dlatego chodźcie tutaj niżej, zobaczycie, jakie składniki są niezbędne do przygotowania tych chrupiących ziemniaczków. No i skoro mowa o ziemniaczkach, główny bohater, czyli ziemniaki. Potrzebujemy około 1 kg ziemniaków. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakiej wielkości jest Wasza rodzina. Oprócz ziemniaków potrzebne będą nam przyprawy. Papryka ostra, papryka słodka, sól. Mamy tutaj również oregano, kurkumę, a także olej. Moi kochani smakosze, bierzemy się za przygotowywanie ziemniaków. No i oczywiście na początku zaczynamy od ich obierania. Ja sobie tutaj przyniosłam obieraczkę. Obieram i za chwilę, jak już obierzemy te ziemniaki, będziemy je kroić. Na początku myślałam, żeby Wam pokazać mój sposób na ziemniaki takie talarki, jednak dzisiaj przygotujemy łódki, tak by świetnie smakowały zarówno do obiadu, jak również jako przekąska na imprezę, bo można do tych ziemniaczków robić różne dipy, a ja pokażę Wam, z czym najczęściej ja jem te ziemniaczki. Moi kochani smakosze, kończę obierać tutaj ostatniego ziemniaka, jednak tutaj operator podpowiada mi, że będzie za mało tych ziemniaków, bo chyba tak mi mówi, bo jest głodny, czyż nie tak? No jak tam jest? On tak się wstydzi, tak za kamerą gada i podpowiada, tak jak już przychodzi do nagrywania, to nie powie. Miał być ostatni, specjalnie dla operatora obiorę jeszcze jednego i za chwilę będziemy przygotowywać dalsze etapy, które są niezbędne do przygotowania tych ziemniaczków. Ups. Nasze ziemniaki są już gotowe, są obrane. Ja teraz je umyję i za chwilę do Was tutaj przyjdę. Będziemy kroić nasze ziemniaki w takie łódeczki.
Ziemniaki są już umyte, dlatego teraz każdego ziemniaka przekrajamy wzdłuż na pół, a następnie robimy takie łódeczki. Takie, można powiedzieć, grubsze frytki. Nie, no łódeczki. Robimy takie łódeczki z ziemniaków i przekładamy ziemniaki do miski, bo będziemy zalewać je kolejny raz bardzo zimną wodą. Tak jak Wam mówiłam, ziemniaki pokrojone przerzucamy do miski, kroimy według ilość, tak jak mówiłam, niezależna od wielkości Waszej rodziny, ale tak mniej więcej trzeba liczyć 400 gramów na osobę. Jak pokroję już wszystkie ziemniaczki, oczywiście się tutaj do Was odezwę. Ziemniaki są już pokrojone w łódeczki. Teraz, tak jak Wam mówiłam, zalewamy je ponownie wodą i odstawiamy na 20 minut. My teraz w międzyczasie, jak odstawimy sobie te ziemniaczki, przygotujemy sobie mieszankę przypraw. Wow! Czas na stworzenie perfekcyjnej mieszanki przypraw do naszych ziemniaków. I słuchajcie, na taką ilość ziemniaków około kilograma, kilograma 200 dodajemy dwie płaskie łyżeczki soli. Jedna i druga. Dodajemy również płaską łyżeczkę kurkumy. Dodajemy również jedną łyżeczkę słodkiej papryki i pół łyżeczki ostrej papryki. Wydaje mi się, że ta jaśniejsza jest ostra, a ciemniejsza jest słodka, ale ja teraz spróbuję, bo nie pamiętam. Tak, to jest słodka. Ciemniejsza jest słodka, a jaśniejsza jest ostra. Ostrej dodajemy pół łyżeczki, a łyżeczkę dodajemy słodkiej. Na koniec dodajemy jedną czubatą łyżeczkę oregano i całość dokładnie mieszamy. By marynata pięknie obkleiła nasze ziemniaczki, dodajemy tutaj 5 łyżek oleju. Ja dodaję olej rzepakowy. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Teraz całość pięknie mieszamy. I w ten oto sposób powstaje nam piękna marynata do naszych ziemniaczków. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Czekamy jeszcze dosłownie 15 minut i za chwilę będziemy obtaczać ziemniaczki właśnie w tej marynacie. Będziemy polewać nią nasze ziemniaczki. Ziemniaki są już gotowe. Łącznie minęło 20 minut. Część wody odlałam, część zostawiłam. Teraz ziemniaki przekładam sobie na blaszkę do pieczenia.
Przekładamy nasze łódki. Ja specjalnie wybrałam różnej wielkości ziemniaki. Zobaczcie, są duże, są małe, żeby pokazać Wam, jakiej chcecie sobie wielkości wybrać. Na imprezę lepsze są większe, bo bierzecie wtedy takiego dużego ziemniaka, maczacie w sosie i jest pysznie. Do obiadu raczej polecam Wam mniejsze. I wykładamy nasze ziemniaczki tutaj. Wykładamy całą ilość. I za chwilę wylewamy naszą mieszankę przypraw wymieszaną razem z olejem. Ziemniaki są już wyłożone na naszą blaszkę. Ja teraz je przełożę na środek, byście wszystko pięknie i dokładnie widzieli. Widzicie, co ja tutaj narobiłam? Nasze oregano wysypało się na nasze ziemniaki. No nic. Oczywiście nic się nie stało, to nic takiego. Za pomocą łyżki wygarniam nasze oregano. Po prostu będą bardziej ziołowe. Ziemniaczki oreganowe. Ziemniaczki teraz polewam naszą marynatą. Wymieszam sobie jeszcze raz, żeby zioła się pięknie wymieszały i przyprawy. I teraz polewamy i za chwilę będziemy całość dokładnie mieszać. I teraz mieszamy nasze ziemniaczki. Możecie to robić za pomocą łyżek drewnianych, tak jak ja to robię, lub za pomocą po prostu dłoni, lub w rękawiczkach, jak wolicie. Nie zostanie nam nic innego, jak po prostu upiec te ziemniaczki. Rozgrzejcie piekarnik do 170 stopni. I takie ziemniaczki będziemy piec przez 45 minut do 50 minut. Później mogą Wam się one zacząć palić, dlatego pilnujcie czasu. I uwaga, ja do takich chrupiących ziemniaków wybieram ziemniaki typu C. Są one mączyste, ale gwarantuję Wam to, że dzięki temu one będą chrupiące. Moje ziemniaki są już praktycznie wymieszane, dlatego za chwilę biorę blaszkę, idę piec ziemniaki i widzimy się po tych 50 minutach, bo właśnie tyle mam zamiaru piec. Grzanie góra-dół, bez termoobiegu, a później jak już będą te upieczone ziemniaczki, pokażę Wam, z czym je podaję, bo to są dosłownie dwa proste składniki. Także zabieram jeszcze ostatnie mieszanie i zabieram nasze ziemniaczki do pieczenia. Tak jak mówiłam, widzimy się za 50 minut. Do zobaczenia. Moi kochani smakosze, nasze ziemniaczki są już gotowe. Za chwilę je zobaczycie, jak wyglądają z dołu. Nie pokazuję Wam teraz, bo moim zdaniem wyglądają rewelacyjnie. Stawiam nasze ziemniaczki i zobaczcie, jak prezentują się po upieczeniu, a za chwilę pokażę Wam, z czym ja zazwyczaj je jadam. Zobaczcie sami.
Nie mam przyjaciela.
Przyjaciela nie mam i mieć go nie będę. Kim się moje serce młode prezentować będzie? Kim się moje serce młode prezentować?
Przed chwilą widzieliście, jak prezentują się nasze ziemniaczki, a teraz dwa kluczowe składniki, z którymi najczęściej ja jadam takie ziemniaczki pieczone. Słuchajcie, pierwszy składnik to szczypiorek lub cebula dymka. Ja tutaj mam cebulę dymkę, za chwilę ją pokroję i posypię nasze ziemniaczki i szybciutko jeszcze pokruszę na wierzch serfeta. Robię to naprawdę szybko z tego względu, że już się nie mogę doczekać, a takie chrupiące ziemniaki prosto z piekarnika są najlepsze. Także tutaj teraz kroję. Ja lubię, jak jest ta cebula dymka drobno posiekana. Także kroję szybciutko. Za chwilę już przerzucam na nasze ziemniaczki. Za chwilę wy zobaczycie efekt końcowy, tylko teraz szybciutko jeszcze pójdę po serfeta, a mam go tutaj z boku. I słuchajcie, biorę serfeta, mam już tutaj pokrojony, taka połówka w zupełności wystarczy. I słuchajcie, ser kruszę tutaj na nasze ziemniaki. I tak oto prezentuje się nasze całe danie. Kilka ujęć końcowych i za chwilę się widzimy, będziemy wszystko razem jeść ze smakiem. Moi kochani smakosze, kolejny odcinek Kuchni ze Smakiem dobiegł końca. Nasze pyszne ziemniaczki są już gotowe. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i wykorzystacie go w swojej kuchni. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia!